Na program zaprasza sponsor ALAB Laboratoria, ogólnopolska sieć laboratoriów i punktów diagnostycznych w w w kropka alab laboratoria kropka p l.
Dziś w Radiu Kolor porozmawiamy o niezwykle popularnej w ostatnim czasie diagnostyce prenatalnej. Razem ze mną pan Łukasz Fraszka z ALAB Laboratoria. Dzień dobry, panie Łukaszu.
Dzień dobry.
Panie Łukaszu, czym dokładnie są badania prenatalne?
Badania prenatalne są to takie badania, których wykonanie pozwala określić ryzyko wystąpienia u płodu chorób genetycznych, czy też wad rozwojowych już w bardzo wczesnym etapie ciąży.
To kto powinien wykonać takie badania? Bo mówi się o tym, że kobiety po określonym roku życia, ale ja pamiętam, że chociaż ja nie byłam sama w, w tej grupie ryzyka, to też lekarz zalecał mi wykonanie takich badań.
Choroby genetyczne, takie jak na przykład zespół Downa, mogą wystąpić w każdej ciąży, bez względu na wiek. Oczywiście ryzyko ich wystąpienia wzrasta wraz z wiekiem, jednak większość dzieci z zaburzeniami chromosomalnymi rodzą kobiety, które mają mniej niż trzydzieści pięć lat. Dlatego też wszystkie kobiety w ciąży, bez względu na wiek, powinny rozważyć możliwość wykonania badań prenatalnych.
A jak wyglądają takie badania? Czy one są bolesne, w jakiś sposób ryzykowne? Jak one wyglądają?
Otóż e, podstawą w diagnostyce prenatalnej są jednak testy przesiewowe, czyli badania nieinwazyjne, które w żaden sposób nie bolą, są to badania w pełni bezpieczne, wykonywane z krwi plus badanie obrazowe. Otóż podstawą jest tak zwany test podwójny, polegający na ocenie dwóch elementów. Po pierwsze, jest to U S G wykonywane przez lekarza ginekologa. Po drugie, badania laboratoryjne, którym jest białko PAPP-A, wolna podjednostka beta H C G. Na tej podstawie lekarz dokonuje oceny ryzyka wystąpienia wad chromosomowych u płodu.
No dobrze, panie Łukaszu, słyszałam natomiast, że jest trochę nowości w tym temacie, ale dzisiaj zróbmy sobie małą przerwę do tego tematu i do kolejnych odkryć, jeśli chodzi o badania prenatalne, na przykład o badaniu harmonii porozmawiamy w następnej części naszej rozmowy. Dziękuję pięknie i do usłyszenia.
Oczywiście, dziękuję.
Na program zaprasza sponsor ALAB Laboratoria, ogólnopolska sieć laboratoriów i punktów diagnostycznych w w w kropka alab laboratoria kropka p l.